Ty gościu, ty masz jakiś abonament na te filmy, czy co? <laughs> Jeździmy, bo lubimy. No, dobrze. O, selfie sobie strzeliłeś. No. <laughs> Adrian, gdzie ty lecisz? To za 20 minut start, chłopie.
Dopalacze jakieś wziąć, żeby lepiej szło.
Dopalacze na jednego pewnie. Przed startem jak zwykle skupiona Joanna Balawajder, zobaczcie, ciach. Ostatnie szlify. I telefonik jeszcze coś zamówić. Dobrze, rozwal ich dzisiaj. Będzie ostro, będzie mocno. A panowie co dzisiaj?
A my stalowa łydka.
Rybki? Stalowa łyda! O, weterani nasi, to jest ekipa! Widzę, że kask masz niezły, kurde. No, to będzie ostre ściganie, co, młody? 4, 3, 2, 1, go, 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 go! Dawaj, dawaj! O! Nie, no nie taki wysuszony, ale widzę, że formę przygotowałeś na koniec, kurwa.
Damy radę.
Jak to bardzo? Który dzisiaj planujesz? Powiedz.
Jak zawsze pierwszy, nie?
Pierwszy?
Planuję.
Planujesz.
Ale jak zawsze będzie, wiesz, tak troszkę dalej.
To zweryfikujemy, zobaczymy na filmie. Ty chcesz nam zatańczyć tutaj? No.
Zaczarować.
Przyczaruj nas. Ale okulary widzę niezłe, takie kurde fancy sobie wziąłeś.
Takie Barbie.
Czy ktoś nie zmienił sektora? Sprawdza, czujnie podchodzi.
Pan nie może stać w pierwszej linii.
O właśnie, przyłapany. Mamy to na filmie. I właśnie to jest czujne ucho pani prezes. O, dziewczyny, dziewczyny dalej. Siła młodości. Zielona Góra, lecimy z tobą, dawaj. Teraz, chłopie, dwie dziewczyny przed tobą, dawaj. To są właśnie kibice w Świebodzinie. Ciach i pomagamy. Go, go, go.
Co, sapanie to moje drugie ja!
Piękna moda, ty nasza wariatko, dawaj, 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 pięknie. Kurde. Dobra, jedzie. Zostaw te drzewa, zostaw te krzaki, dawaj. Pot, krew, łzy, to oni. Kaczmarkery, ale ty podskakujesz. Ciach, ciach, koczkodanek, dawaj, go, go, go.
Wiem, że piecze. Dawaj, dawaj, mocno, hop, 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 hop.
Już płasko będzie, tutaj bez hamulca, puścić i jedziesz!
Ja.
Bez hamulca!
Warto brać udział dla tego wyścigu, dla obiadku. <laughs>
Jemy, jemy, ładnie widzę. Trzeba się tu doładować. No już wszystko opędzlowałeś.
O, równowaga z piwkiem zawsze.
Najważniejsze.
Tak jak mówiłeś, Bartula. A, dobrze mówiłeś na początku, że wygrasz.
No mówię, że 5 punktów brakuje do generalki. No.
No.
Kur.
5 punktów, 5 punktów.
5 punktów. Będzie w Olsztynie odrobione. Będzie odrobione. Koniecznie, musi być. Nie ma innej opcji.
Ogień go, ogień go, buta, buta mu, zapnie się. Aż cholera. Dawaj go. Z buta, aż!
Chłopie, ty masz skarpetki Kaczmarka, ty musisz dać radę.
Ten zawodnik na imię mu Hubert i mówi: ja jestem bardzo mocna gira. Kilka razy już urwał pedały podczas zawodów Kaczmarka.
O, a tu noga też jest.
Tak było między innymi rok temu.
A, gira! Dobrze.
Ale stalowe nogi.
Boga. Uuu, stalowa łyda, jak nic.